No hej, witam Was na kanale Pozytywny Vibe. W dzisiejszym odcinku poruszymy jakże gorący niczym to latynoskie powietrze temat, którym jest nowy rok, nowa ja. Mm, mm, tak, zaczęło się, moi drodzy. Mamy nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, początek stycznia i jest to czas, w którym jesteśmy bombardowani nowymi postanowieniami, nowymi wyzwaniami, nowym byciem lepszym sobą, więcej, mocniej, szybciej, częściej i w ogóle biegniemy szybko, szybko, czup, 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 czup. Nie ma czasu, żeby się zatrzymać, no bo jak się zatrzymasz, no to przegrasz. Ktoś cię dogoni, wyprzedzi i w ogóle co ty, zwalniać będziesz? Czy ty się dobrze czujesz? Mnie takie zachowanie bardzo, ale to bardzo triggeruje, także ostrzegam. Dzisiaj może być ostro, ostro siostro. Na wstępie chciałabym się z Wami przywitać, no bo mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok. A oczywiście wszystko się zmieniło, nic już nie jest tak, jak było. Żartuję. Początek roku to niezła kumulacja emocji, myśli i oczekiwań względem nas samych, no bo pojawia się mnóstwo wyzwań. Ten cały wyścig małych szczurków, który pędzi cały czas tam wszędzie. On, on się rozpoczyna. On styczeń to jest czas na wyścig. Tutaj nie ma czasu na jakieś babci sranie. Ale, ale ja chciałabym Wam tutaj nie wyskakiwać jakimiś motywującymi tekstami typu ciężka praca popłaca, y, pracuj codziennie nad sobą, lecisz z koksem i w ogóle mm, no, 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 no. Dzisiaj, tutaj, w tym filmiku zwalniamy. Mhm. Zajmujemy się uspokojeniem naszych myśli, naszych wewnętrznych emocji, stawianie sobie celów i, i posiadanie jakichkolwiek marzeń na nowy rok to nie jest nic, nic złego. Oczywiście ja też takie rzeczy posiadam i, i bardzo lubię planować, lubię nad tym rozmyślać, ale nie na zasadzie takiego ślepego podążania za tym celem i katowania się, aby to za wszelką cenę osiągnąć, bo według mnie pierwszym krokiem, który powinniśmy podjąć właśnie na początku tego roku, to zwolnienie. Zwolnienie blokady, <laughs> tak, tak jak w kumulacji lotto. Mm, tam wszystko, wszystko w tym kołowrotku leci, te kule z tymi numerkami i nagle zwalniamy blokadę, uspokajamy wszystko. Ja, jeśli mogę Wam w jakikolwiek sposób pomóc, doradzić, to polecam zwolnienie. Uspokojenie się, ustabilizowanie naszych emocji, I właśnie zainteresowanie się taką medytacją. Możemy robić w ciszy, w spokoju, możemy sobie puszczać delikatną, relaksującą muzyczkę, możemy puszczać sobie takie gajdowane medytacje z czyimś głosem, które nas nakierowują. Tutaj powinniście wybrać odpowiednią formę dla siebie. Kolejnym krokiem, który pomoże nam w działaniu w tym nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to analiza poprzedniego. Analiza poprzednich wydarzeń, doświadczeń, tego, co nam się przytrafiło i zastanowienie się nad tym, co odpuszczamy z poprzedniego roku, czego już nie chcemy, jakim emocjom nie chcemy przykładać większej uwagi, jakie zachowania nam nie służyły. Musimy tutaj naprawdę zrobić taką dogłębną analizę siebie i, i tego wszystkiego, co przeszliśmy w poprzednim roku i jak te najważniejsze wydarzenia na nas wpłynęły, jak na nie reagowaliśmy, czego one nas nauczyły, co przyniosły nam dobrego, co złego i jak one zmieniły nas samych i jak moglibyśmy na nie zareagować jako nasza ta nowa wersja w nowym roku. Taka analiza jest, no, według mnie numer jeden, pierwszy krok, jaki w ogóle powinniśmy zrobić przed podjęciem jakichkolwiek nowych, noworocznych wyzwań i postanowień. No bo jeżeli też nie przyjrzymy się temu, co nam nie wyszło w poprzednim roku, dlaczego nam nie wyszło, czy jeżeli na przykład narzucamy sobie mega intensywne poranne treningi, a wiemy, że wstawanie o szóstej rano nie jest naszą dobrą stroną, bo na przykład jesteśmy bardziej nocną e, sową, tak jak ja, i takie poranne treningi e, o niewyobrażalnie wczesnej porze nie są dla Was, to po co to zmieniać na siłę? To nie da Wam dodatkowych jakichś stu punktów za to, że wykonacie trening o szóstej rano zamiast o godzinie osiemnastej. Dostosujcie wszystko do swojego trybu życia, tego biologicznego, wewnętrznego zegara. Jeżeli w takim trybie funkcjonujecie, jeżeli o tej i o tej porze macie więcej bądź mniej energii, to wszystko, co planujecie, dostosujcie pod siebie. Nie pod to, jak ktoś Wam poda na tacy, bo tak trzeba robić. Bo ludzie sukcesu wstają o piątej rano, inaczej koniec. Inaczej nie jesteś ludziem sukcesu, tak? Hello? No właśnie, no to tak nie działa.